Ale mówił wam już ktoś kim, a raczej czym jesteśmy?
Chwilkę, muszę coś wyjaśnić. Mężczyznom po ślubie optyka bardzo szybko się zmienia. Tak samo jak te różowe okulary.
Znajdujemy się tutaj w ramach projektu Damsko-męska rzecz. Projekt realizowany jest z projektu Klamra Kultury przez oczywiście Gminny Ośrodek Kultury w Piątnicy. Dostaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Kultury, właściwie z Narodowego Centrum Kultury, w związku z czym no, pozwoliło nam to na realizację takiego przedsięwzięcia jak warsztaty teatralne. Założeniem naszego projektu, projektu Damsko-męska rzecz, były warsztaty teatralne skierowane dla mieszkańców gminy Piątnica, które zakończone miały być występem teatralnym.
Czy trudno było pozyskać chętnych do udziału w tych zajęciach?
Co do rekrutacji, właśnie jednym z założeń projektu była rekrutacja przed samymi zajęciami. Na terenie całej gminy zostały rozwieszone plakaty i uzbieraliśmy grupę chętnych aktorów, amatorów, prawda? Czy ciężko było? Jak zwykle no, ludziom ciężko przekonać się do jakiejś inicjatywy, ale w miarę upływu czasu coraz więcej nas przybywało. W tej sztuce razem z kolegą jesteśmy zdecydowaną mniejszością w sztuce Damsko-męska rzecz, więc no, tu emocje są, powiem, skrajne. Co się tyczy tremy, czy jest, oczywiście zawsze trema jest i, i jest to zdrowe, prawda, jeżeli chodzi o występy teatralne.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Nazywam się Rynkowski Tomasz Bogdan. To jest grupa, która bierze udział w naszych warsztatach, warsztatach pod tytułem, z projektu pod tytułem Damsko-męska rzecz. Mam przyjemność pracować z tym państwem, z paniami, z panami już po raz drugi. Bardzo przyjemnie mi się z nimi pracuje. A o czym najbliższa premiera? To tak jak tytuł projektu Damsko-męska rzecz. Tutaj się spotykamy z tym, co kobiety myślą o mężczyznach. Mam nadzieję, że będzie to zabawne wyznanie pań na temat mężczyzn, co, co w nich siedzi, co w nich się podoba, a, a, albo co się nie podoba. Dzięki uprzejmości pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury tutaj w Piątnicy możemy tutaj próbować. Proszę Państwa, aktorzy, z którymi się spotykam już po raz drugi, to jest druga realizacja. Realizacja pod tytułem Nie ten pokój. To jest taka komedia, o której może zdradzać szczegółów nie będę, ale to jest taka komedia pomyłek. Jak się z nimi pracuje? Doskonale. To są ludzie o, prze, o przekroju od seniora po, po studentów. Bardzo się świetnie między sobą dogadują. Mnie się wydaje, że też docieram ze swoimi intencjami, uwagami do ich serc, a oni to wszystko odbierają. Chyba, chyba odczytują te moje intencje i tak samo odczytuję ich intencje. Jestem bardzo im wdzięczny za kreatywność i twórczość. Są bardzo elastyczni na scenie, są bardzo mm, gotowi na wszelkie wezwania, co mnie bardzo cieszy. Także przyjemność pracy z każdą z tych pań i dwóch panów mamy w grupie jest dla mnie wielką przyjemnością. Mamy nadzieję, że pandemia szybko minie i się spotkamy z widzami, bo drodzy widzowie, na was czekamy. To dla was.
Co się stało? Co się stało? Miało być tak pięknie! Śniadanie do łóżka z pachnącym kwiatkiem, czułe z łóżka. Ale... Ale? Jakie ale? Jakie ale? Nawet skarpetek nie zdjął cham! Po weselu wpadł za mną do pokoju. Nie uciszaj mnie! Nawet nie zdążyłam się odwrócić i już był! Po! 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 Po!